Moment. I ruszyli. Dość równy start. Z tyłu ruszył Hermes, który tutaj na razie nie wchodzi w tempo. Tymczasem na froncie galopuje Huawei. Huawei, blisko jest Sakiewka. Huawei, Sakiewka, Agent na miejscu trzecim, pozostałe konie. No i tutaj w niewielkim odstępie w tej chwili T-Rex. Z tyłu również galopuje Hermes, a konie mają do pokonania jeszcze nieco ponad tysiąc sześćset metrów. Zdecydowanie prowadzi Huawei. Huawei na froncie, blisko niego Agent. Te dwa konie z przewagą. Dalej Sakiewka, nie, tam przeszła przy kanacie Udoa de Buzul. Za nią galopuje Mutar. To jest czołówka. Do celownika mamy tysiąc czterysta metrów i z przewagą Huawei. Lekko na froncie pilnuje go Agent. To są dwa czołowe konie. Zbliżyła się do czołówki, tam również troszeczkę dalej Pianessa. Jest tam także Echarella. Z tyłu na razie Hermes i z tyłu na ostatniej pozycji T-Rex. Do celownika tysiąc dwieście metrów. Na razie spokojnie na pierwszym miejscu galopuje Huawei. Na drugim miejscu Agent, dalej Udoa de Buzul. Stawka się troszeczkę zgrupowała. Ostatni w tej zasadniczej grupie galopuje Hermes. A za stawką w niewielkim odstępie T-Rex. Już są na łuku i próbuje tutaj uciekać, próbuje przyspieszyć Huawei. Ma przewagę jakichś dwóch, trzech długości nad agentem. Dalej lekko na trzeciej pozycji Udoa de Buzul. Blisko niej Sakiewka, pozostałe konie. Hermes doszedł do stawki, a ostatni ciągle jest T-Rex. Ale tempo w dystansie jest bardzo mocne i być może te konie na froncie osłabną. Na prostą wyprowadził jednak Huawei. Blisko niego Agent przy kanacie, tam się czai Udoa de Buzul. Jeszcze do celownika to jest ponad czterysta metrów. Huawei utrzymuje prowadzenie, ale tam doskonale finiszuje Mutar Joter i poszła również Udoa de Buzul. Mutar teraz obejmuje prowadzenie. Mutar przy kanacie, jeszcze tam broni się Udoa, polem ruszył Hermes. Mutar, Mutar przed Hermesem i Udoą de Buzul. Jeszcze pięćdziesiąt metrów. No i wyścig ten, proszę Państwa, wygra Mutar. To jest duża niespodzianka. Na drugim miejscu Udoa de Buzul, na trzecim ten, który prowadził Huawei.